Without love, I can't get enough. I like it rough, 'cause I'd rather feel pain than nothing at all. Without love, I can't get enough. I like it rough, 'cause I'd rather feel pain than nothing at all.
Cześć, siemano ludzie, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Bejeden. My gramy sobie dzisiaj w Slender Man Must Die Dead Space. Uuu, jakaś rzekomo straszna gierka. Dostałem ją od znajomego, także cóż, zobaczymy, do czego ona się nadaje. Tylko przestawię sobie kabelek. Play. Cóż, lecimy. Return Dead Space. The year... Nie chcę mi się tego czytać. Muszę zebrać trzynaście energii. <coughs> Somewhere, someone is something or something is here. Rusty bars can be shot with a weapon. Energy seal. Dobra, loading. Trochę sobie ściszymy. Dobra. Wow, gierka trzy D. <gasps> Mamy celowanie z broni. Wow. Czujecie to? Czujecie to? Czekajcie, ściszę jeszcze sobie trochę. Widać mnie? W tym obiektywie? Chyba widać. Dobra, biegniemy. Mamy już trzydzieści, trzydzieści ammo mamy. Dobra. Nie marnujmy. Hmm. Where am I? Tam coś jest. Dobra. Mamy broń. Mamy jakieś... Mamy jakieś coś. Nic nie ma. Cześć. A. Hmm. Nie ma nic. Nic nie ma, za nami nic nie ma. Dobra, przestawimy się tu troszkę. Hmm. Mamy tu coś? Nic. Tu mamy to, ale jeszcze sobie za chwilę tam dopiero pójdziemy. Ha! Czujecie ten le parkour? Le parkour? Hmm. A!
Fuck, fuck, fuck. Czym to w ogóle jesteś do cholery? Seriously? What the fuck was that? To <laughs> był ten Slenderman, tak? Okej. Okay. Jak ja się mam tam niby do cholery dostać? O, czekajcie. A. No, jakoś... My tu wejdziemy, my tu wejdziemy, okej. Mamy... Okej. I mamy kolejny karnister z energią i mamy też zębatki. Hmm. O, i mamy broń. Czekajcie trochę. Przestawię sobie tą tutaj kamerkę. Alright, alright, niggas. Dobra, lecimy dalej. No. Mamy kolejne. Nie wiem w sumie po co nam to. Ale cóż. Biegniemy dalej. Mamy w sumie dziesięć ammo, może tam coś jednak było. Zaraz zerknijmy. Hmm. Nie mogę skakać, nie mogę nic robić. Karnister! Jej, mamy trzy karnistry. Uuu. Rozbieżność. Już te, te, takie burżujstwo, co my tu mamy. Amunicję. Już cela jak baba z wesela koleś. E, ty, koleś! <laughs> Za dużo postala, wiem o tym, nie przypomnę. Ile to ma amunicji normalnie? <gasps> trzydzieści. Alright, alright, motherfuckers. To teraz możemy się bawić. Alright. Kamerka znowu przestawiona. Już drugi raz, chociaż dziwne, mamy kolimator, a możemy celować tylko tak jakby przy broni. To jest... Po co nam ten kolimator w takim układzie? Cóż, nie wiem. Ale może użyjemy tej broni za chwilę. Zobaczymy. Dobra, wlazłem tu, to muszę iść tam. Okej. To było dziwne. Wbijemy się tutaj. Dum, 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 dum. Hej, ludziska, jak ja kocham takie gry. W sumie cały czas mam wrażenie, że ta kamera jest jakoś tak... Przesuniemy sobie ją tak. Alright, teraz macie mnie w sumie przy samym monitorze stoi mi kamera, więc będzie chyba najlepiej. Boże, to jest plazmowy pistolet. No. Chyba nie żyjesz.
Cóż. No nie spodziewałbym się, żebyś żył. Idziemy dalej. Tu coś mamy. Od tego nie możemy przesunąć. Dobra. W takim układzie musimy się wrócić i iść po tych nieszczęsnych schodach. Nie jestem z tego powodu zadowolony. Znowu będę musiał wyciszać kamerę, bo dźwięk z kamery jest trochę gorszy niż z mikrofonu. W sumie sobie go tu trochę podsunę. O, czekajcie. Okej. Grę jeszcze sobie troszkę ściszyłem na wszelki wypadek. I wchodzimy. Mamy pięć karnistrów. O, tu jest krewka, więc tu idziemy. Mamy więcej krewki. O nie. Nasz przyjaciel nie żyje. My wbijemy się tutaj i... Okej, możemy umierać. Nie możemy. Muszę w to grać, ludziska? Naprawdę? Czy ja muszę w to grać? Nie muszę. Bejeden, nie musisz w to grać. Chcesz w to grać. Mam więcej zębatek. Tego w sumie mamy od groma, ale to jest najsłabsze. W sumie... Nie, no dobra, tego mamy trochę więcej. Hmm. Hmm. Tu nic nie ma. Dobra, idziemy tutaj. Slender. Slender, Ender is Blender. I'm waiting for you. Tak! LOL! Już wiem, po co są te zębatki. Dobra, troszkę się go przestraszyłem tym razem. Ile was tu matka mała? Dobra, już dwóch ukatropiliśmy. Jest tu gdzieś trzeci suczysyn? O. Hello! Lecimy z machine gunem. Dobra, to jest za słabe. Cześć. I masz w kutasa. W hutasa w sumie, nie kutasa, tylko hutas. Putas. Tu mi zaraz coś wyskoczy, prawda? Tam na razie nie idziemy. Aha, to my byliśmy tam.
Mhm. Tam też nie idziemy. Idziemy w takim układzie tam. Czekajcie chwilę, sprawdzę sobie, ile tu mam mój... Dobra. Jeszcze mogę dwie minutki nagrywać. Okej, w takim układzie... Cóż. Hmm. Siedem. <laughs> Ludziska, ta gra jest ta gra jest świetna. Dobra. Jesteś tu ciągle? Ciki cink! Okej. O, przeładujmy sobie. Ile mamy jeszcze tego? siedem, dwadzieścia osiem. Dobra, starczy nam. Nie, tam nikogo nie ma. Gdzieś tu musi mi chodzić ten Slender. Dobra. To umrzemy teraz. Albo i nie umrzemy. Gdzie ty jesteś, suczysynu? Słyszałem, że gdzieś tu jesteś, więc się nie chowaj. Dobra, mamy. Ciki-cink! Jakby to powiedział Rojo. Gdzie ty jesteś, do cholery? No cóż, w takim układzie... No nie mogę powiedzieć, gra może nie porwała tłumów, ale zła też nie bywa. Grałem w gorsze shity. Angry shit rage. Pozdro dla kumatych. Dobra, szukamy teraz Slendiego, żeby móc umrzeć. Slendy, cześć. Chodź, traf mnie. Eee. Serio? I to tyle? No dobra, mniejsza z tym. W takim układzie ludziska, krótki, bardzo, bardzo pieruńsko krótkie dziesięć minut wyszło. Także cóż, to było tyle. To by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, do obejrzenia, do usłyszenia. Cześć! I nie zapomnijcie odwiedzić mojego drugiego konta, gdzie nagrywam moje pseudovlogi, czyli przemyślenia na temat gówna.